O naszą poniedziałkową poranną sesję analityczną. Zobaczmy, co się dzieje na polskich akcjach. W szczególności zobaczymy sobie, jak wygląda sytuacja sektora bankowego, który bardzo mocno zareagował na wyhamowanie inflacji, które to oczywiście spowodowało, że też tym samym wyhamowała perspektywa podwyżek stóp procentowych, chociażby niewielka, ale jednak to odbicie na tym rynku było znaczące, a w zasadzie nawet nie tyle odbicie, co przecena. Zobaczmy, jak wygląda poniedziałkowe otwarcie na warszawskim parkiecie. Zobaczmy sobie oczywiście, jak najpierw WIG20 się prezentuje, bo jest lepiej niż w przypadku Stanów Zjednoczonych, 2227 punktów, więc mamy nieznaczne wzrosty, bo te wzrosty są na poziomie symbolicznym, przynajmniej na ten moment, ale dobrze, że one się pojawiają i to otwarcie nie jest pod piątkową kreską. Zacznijmy od sektora bankowego, od PKO, PKO BP, żeby zobaczyć mniej więcej, czy tutaj to odreagowanie już mamy, czy jeszcze nie. Te dwie sesje spadkowe, które zniosły nam kurs, tak naprawdę byliśmy w okolicach już ponad 100 zł, o 10%, to oczywiście było pokłosie decyzji dotyczących, nie decyzji, ale informacji na temat inflacji. Gdy popatrzymy sobie z perspektywy metodologii overbalance, to wcześniejsze korekty na tym aktywie sięgały nawet 14%, licząc ten moment, kiedy sektor bankowy zaczął się w Polsce nam dźwigać. Więc ta sytuacja nie jest na ten moment bardzo problematyczna. Problemy się zaczną robić wtedy, gdy kurs spadnie poniżej 90 zł. Mniej więcej w okolicach 90 zł, czysto technicznie, z perspektywy metodologii overbalance będziemy mieć tutaj równość korekt, ale jest też szansa na to, że nawet nie przetestujemy tych okolic. W tym tygodniu poznamy kilka danych, między innymi ustalona zostanie stopa referencyjna, natomiast już na ten moment wiemy i zdyskontowany jest scenariusz utrzymania stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Każda inna decyzja oczywiście bardzo mocno wpłynęłaby na sektor bankowy i na to, jak inwestorzy ten sektor postrzegają. Z takim sygnałem do zakupów byłoby już zamknięcie się powyżej połowy ostatniej podażowej świecy. Mówimy czysto oczywiście technicznie, to też nie jest rekomendacja, bo nie mamy tutaj tak skomplikowanych metodologii wycen, jakie są wymagane w przypadku rekomendacji. Natomiast wyjście powyżej 96 zł, jak czytałeś, czytałaś książkę Steve'a Nissona na temat świec japońskich, to w tej metodologii japońskiej stanowi dosyć ładny i istotny techniczny sygnał do tego, że się pojawił lokalny dołek lub lokalny wierzchołek, oczywiście w zależności od tego, czy negowana jest świeca popytowa, czy negowana jest świeca podażowa. Do tego, żebyśmy podeszli w te okolice, nie brakuje nam wiele, bo to jest zaledwie no niespełna 2% i już w przypadku banku PKO będziemy mogli mówić o tym, że ten sygnał do kupna nam się pojawi. W ujęciu szerszym, takim bardziej średnio czy też długoterminowym, moim zdaniem te najniższe odczyty mamy już zdecydowanie za sobą. Końcówka 2020 to były ten moment osiągnięcia tych najniższych odczytów i kurs bardziej powinien nam wędrować w okolice 120, 130, może nawet i 140 zł, jeżeli popatrzymy z perspektywy całego 2021 roku. Jeżeli okazałoby się, że inflacja w Polsce za lipiec, za sierpień nam nie hamuje i ona z tych poziomów 4,4 zacznie nam wracać w okolice 5%, to nie wyobrażam sobie sytuacji, w której Rada Polityki Pieniężnej nie podejmie decyzji o podwyżce stóp procentowych, chociaż niewielkiej, ale żeby te zapały ostudzić, żeby wprowadzić jakiekolwiek restrykcje. Zresztą podnoszenie stóp procentowych wiąże się z restrykcyjną polityką monetarną i mam nadzieję, że rzeczywiście coś takiego będzie miało miejsce. Oczywiście o ile ta inflacja w ten sposób się będzie zachowywać. Jeżeli tak się będzie zachowywać, to w zasadzie ten scenariusz z wyjściem wyceny sektora bankowego o kolejne kilkadziesiąt procent jest dla mnie jak najbardziej do zrealizowania. PKO BP, czyli Powszechna Kasa Oszczędności, gdzie ona tutaj jest? Tutaj mamy Stoxa, bo nie chciałem wrzucić sobie Stox CFD. Wygląda lepiej niż PKO, ale lepiej niż PKO, bo nie jesteśmy na tak głębokich zejściach. Jesteśmy mniej więcej w takim rynkowym konsensusie, na którym utrzymuje się kurs PKO BP przez ostatnie ponad 10 lat, co nie oznacza, że z tego marazmu się nie będziemy mogli wybić. Najgłębsze korekty. Teraz to na pewno nie jest najgłębsza korekta, bo ona sięga 10% i ta korelacja w sektorze bankowym jest <laughs> dobrze, rozpędziłem się, ale wyhamowałem, jest bardzo, ale to bardzo dokładna. Jak popatrzymy na poprzednie korekty, tu mamy 11%, natomiast najgłębsza mniej więcej wtedy, kiedy też tą głębokość korekt realizowało PKO, Na poziomie 19% i to miało miejsce w styczniu, więc mierząc 19% od aktualnego kursu, to by oznaczało możliwość zejścia nawet w okolice 33 zł i dalej mówilibyśmy o tym, że rysuje nam się tendencja wzrostowa, bo z perspektywy właśnie metodologii overbalance te korekty procentowo miałyby dopiero wykazałyby równość. No i scenariusz jest bardzo podobny jak w przypadku PKO, czyli sygnał do kupna, zanegowanie poprzedniej połowy, poprzedniej świecy. 38,90, 90, 38,92. Jesteśmy na rynkach finansowych i czasami <laughs> emocje biorą górę. 38,92 i widzimy, że ta połowa świecy podażowej nam dosyć ładnie działa, bo wytrzymaliśmy z właśnie tą połową świecy jako z tym sygnałem obronnym i z tym poziomem oporu, więc tym bardziej tutaj gdzieś upatrywałbym jakiegokolwiek sygnału do tego, żeby w ten sektor bankowy ewentualnie wskoczyć. Przejdźmy do banku, do mBanku, ale nie chcę CFD-ka, chcę Stocks, czyli prawdziwy rynek akcyjny. W przypadku mBanku ta korekta już tak źle nie wygląda jak w przypadku PKO BP. Tu zejście sięgało 11%, to wcześniejsze zejście było na poziomie 16%, tutaj mamy 20%, więc cały czas trzymamy się w takich ryzach. Ja nie ukrywam, że jestem pod wrażeniem tej mocy tej reakcji na odczyt inflacyjny. Najbliższe wsparcie to okolice 292 zł, ale podobnie jak w przypadku PKO, tak i tutaj. Moim zdaniem te najniższe odczyty mamy już za sobą. Tu mieliśmy ORGR, czyli odwróconą formację głowy z ramionami i ona nie została zrealizowana. Jej zasięg to są okolice 385 zł, więc przyjdzie nam jeszcze pewnie na ten zasięg trochę poczekać. Oczywiście mega istotne jest to, jak w tym tygodniu wyglądać będzie stopa referencyjna. No i oczywiście, czy pojawią się w międzyczasie przy okazji tych stóp procentowych, a pojawiają się zawsze wywiady i opinie poszczególnych członków Rady Polityki Pieniężnej, więc nawet tak naprawdę bardziej należy tego słuchać i to śledzić, niż śledzić samą decyzję w sprawie stóp, która jednak powinna być na niezmienionym poziomie. Paweł podrzucił, podrzucił spółkę CCC, bo przecież SoftBank wycenił e-obuwie na 6 miliardów, jeżeli się nie mylę, a sam SoftBank zainwestował pół miliarda złotych w e-obuwie, czyli może nam się tutaj zbudować rzeczywiście fajny gigant e-commerce'owy. No i mamy tą reakcję i ta reakcja tutaj miała miejsce w postaci ponad 5% wzrostów i o dziwo, moim zdaniem jest to sygnał do kontynuacji. Z jednej strony przeszkadzały nam te doniesienia, koniec maja mieliśmy te doniesienia o tym, że ta czwarta fala może mieć miejsce, czy nawet też pod koniec czerwca nam się te doniesienia pojawiały. Przecena na poziomie 15%, te wcześniejsze przeceny, one mniej więcej sięgały 15 do 19%. Tutaj ta przecena mamy 16%, więc ta równość korekt nam się tutaj ładnie sprawdziła. No i wygląda to czysto technicznie na to, że te sygnały do kontynuacji trendu wzrostowego nam się potwierdziły. Mamy ładną tendencję, mamy wyjście z flagi. No i jeżeli to jest wyjście takie typowe z flagi, no to ten ruch poprzedzający powinien nam się pojawić po i z analizy takiej czysto technicznej, klasycznej powinniśmy osiągnąć pułap i okolice 157 zł. Tego typu informacje, jak chociażby inwestycja SoftBanku, one mogą być tutaj pomocne, biorąc pod uwagę, jaką skalę biznesu ma ten fundusz, no to możliwe, że uda się osiągnąć efekt kuli śnieżnej, czy efekt takiej ładnej synergii, która wyniesie rzeczywiście e-obuwie na <clears throat> wyższy poziom e-commerce. Natomiast też jeżeli chodzi o SoftBank, to nie jest tak, że tam mamy same udane inwestycje. Absolutnie nie, bo przecież WeWork, czyli te centra coworkingowe, okazało się być kosmiczną klapą, więc to nie jest tak, że ten SoftBank jest taki nieskazitelny, wszystkie inwestycje ładnie wychodzą, ale w przypadku akurat inwestowania w e-commerce to są akurat takie sygnały i takie tendencje, które po prostu są czymś taką naturalną koleją rzeczy, w szczególności w okresie takim pandemicznym i postpandemicznym, gdzie w zasadzie każdy będzie chciał sobie tą stabilną, spokojną odnogę e-commerce zbudować. Kolejna spółka, którą podrzuciliście, to jest Grodno. Sebastian, świetne wyniki, jeśli chodzi o szacunkowe przychody za maj i za czerwiec. Zobaczmy, jak ta spółka się na wykresie prezentuje, bo jeżeli mamy świetne wyniki, no to też powinno to mieć odzwierciedlenie w zachowaniu akcji. No i tutaj widać, że cały czas mamy do czynienia z budowaniem takiego trójkąta symetrycznego. Ja nie jestem, to znaczy ja go mogę tak wyznaczyć, ale to nie będzie do końca adekwatne i wolałbym jednak wyznaczyć tą linię w ten sposób, że mamy tutaj do czynienia z trójkątem i rzeczywiście może być to oznaka tego, że w przypadku Grodna jeszcze akcjonariusze nie powiedzieli ostatniego słowa i ta przestrzeń do wzrostów może nam się pojawić. Natomiast książka, jeżeli chodzi o takie rozwiązania typowo klasyczne, książkowe, mówi o tym, że wewnątrz trójkąta pozycji nie powinniśmy zajmować, bo jest i wybicie, i szansa na wybicie w dół, i w górę. Natomiast jeżeli te wyniki rzeczywiście szacunkowe pojawiły się optymistyczne, zresztą widać to po luce cenowej między sesją czwartkową a piątkową i tutaj tak naprawdę wyciągnięty został kurs o prawie 5%, no to takim sygnałem technicznym, więc jest szansa do podejścia do górnego ograniczenia, a wyjście powyżej 15,80 technicznym sygnałem do zakupów by było. No ale to jest wiadomo, że to nie jest rekomendacja, to trzeba wszystko dostosować do swojego portfela. Bloomerang Investors, co sądzisz o ich współpracy z Saul Technologies? Nie przyglądałem się tej informacji, więc nie jestem w stanie się na ten temat wypowiedzieć. Legimi na Xstation nie będę miał, więc sobie przeskoczymy później, bo jest płynnościowo malutka spółeczka. Alumetal wygląda ciekawie, podobnie do Bogdanki, to jest propozycja od Marty, więc sobie zerknijmy na Alumetal. Tak, tendencja wzrostowa jest tutaj rzeczywiście dosyć ładna. Trochę niepokoi to, że ta dynamika nam jednak w ostatnim czasie delikatnie siadła i przełamaliśmy takie linie trochę bardziej krótkoterminowe, ale całe szczęście linie trendu, one nie są oczywiście tutaj jakieś mega cudownie mocne i nie są wyznacznikiem tego, czy trend będzie kontynuowany, czy też nie. Uważam, że to jest akurat najsłabszy punkt jakiejkolwiek analizy technicznej, którą moglibyśmy wykonać. Lokalnym wsparciem są okolice 59 zł, czyli jesteśmy dosyć blisko, bo to jest tylko i wyłącznie 5% przecena. Lokalny wierzchołek znajduje się w 64, no i z nim powinniśmy sobie poradzić. Ja nie znam sytuacji i dokładnie kwestii fundamentalnej, natomiast patrząc z perspektywy samego trendu, który wykrystalizował nam się na przełomie sierpień-wrzesień 2020, no to mamy cały czas tutaj dosyć ładną tą tendencję.
Kamil podrzucił Ten Square Games, gdzie informacja oczywiście pojawiła się wręcz kluczowa, bo na tę informację czekaliśmy ponad 5 lat, czyli że zielone światło do tego, żeby Fishing Clash żeby rozpoczęła się sprzedaż Fishing Clash, czy tak naprawdę dystrybucja Fishing Clash na rynku chińskim i mamy potężny, potężny wzrost w porównaniu do poprzednich sesji, bo momentami kurs rósł o ponad 20%. To oczywiście jest teraz temat, czy zejdziemy poniżej tej świecy, czy nie. Najważniejszym wsparciem i moim zdaniem nie powinniśmy zejść poniżej tego poziomu, jest poziom wtedy, kiedy ten kurs wystartował. Mamy 459 zł. 459 zł i to jest takie istotne lokalne wsparcie. Gdyby się udało go przełamać, no to pojawiłyby się sygnały do tego, że to nie będzie do końca takie łatwe. Nawet szczerze mówiąc, jeżeli przełamiemy 459 zł, no to to będzie moim zdaniem bardzo mocny sygnał, ale do spadków. Więc to wsparcie ma dla mnie kosmiczne znaczenie, jeżeli chodzi o Ten Square Games. Dopóki znajdujemy się nad tym poziomem, dopóty możemy tutaj mówić o takim scenariuszu prowzrostowym. I to tyle, jeżeli chodzi... Aha, jeszcze Legimi. Legimi sobie zobaczmy, bo obiecałem, że sobie zerkniemy, więc sobie zobaczmy Legimi, chociaż biorąc pod uwagę, jak prezentują się tam kwestie płynnościowe, no to może być z tym problem, żeby powiedzieć coś fajnego na temat tej spółki. No i notowania też są zbyt krótkie, więc chciałbym, ale nie jestem za bardzo w stanie, bo mamy tak naprawdę nie tak dawno debiut. Ci, którzy widać zapisali się na debiut, zarobili, ale niestety to jest wszystko, co mogę na ten temat powiedzieć. Jeszcze szybko o Mercatorze, na którym mi ostatnia pozycja nie wyszła. Znaczy nie wyszła, no wyleciałem na B, więc nic strasznego się nie stało. Na naszym portalu jest też wywiad, który miałem przyjemność poprowadzić z członkiem zarządu. Te pytania oczywiście pojawiały się w oryginalnej formie na naszym portalu. W żaden sposób nie <laughs> zmienialiśmy tych pytań, bo pojawiły się takie opinie, że mając jakąś pozycję specjalnie manipulowałem, to jest po prostu absurdalne. No ale możecie ten wywiad przeczytać, jest na FXMAG-u, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę FXMAG Mercator wywiad, to z pewnością pojawi się na temat tego, jak spółka może sobie radzić w ostatnim czasie. Wydaje się, że do shortów ja wrócę, ale w momencie, kiedy już będzie wszystko jasne na temat skupu akcji własnych. W szczególności jestem ciekaw, jak będzie wyglądał przydział tych akcji z perspektywy tego, kto się na to załapie.
No ale to jest taka dygresja na sam koniec tego naszego dzisiejszego spotkania. Ja Wam życzę oczywiście udanych inwestycji. Jeszcze trwają Mistrzostwa Europy do końca tego tygodnia. Mamy mecz finałowy, kod rabatowy euro to 30% na cały asortyment, więc mam nadzieję, że prenumerujecie, a jak nie, no to jest ku temu oczywiście sposobność. Dzisiaj to mam jeszcze stare wydanie magazynu Inwestor, ale dzisiaj wysyłamy do prenumeratorów nowe, świeżutkie, ciepłe wydanie nowego numeru oczywiście, więc lada moment, lada dzień powinno ono się znaleźć w Waszych domach. Udanych inwestycji, no i do usłyszenia w kolejnym materiale.